Dobra. Y
Posłuchaj, lewa nóżka odpowiada za sprzęgło, tylko przypominam.
ja wiem, środkowa za hamulec, a prawa...
Jak, a masz środkową nogę?
Chodzi mi o stronę. Dobra, czekaj, ja się muszę skupić.
To znak, że już dalej nie możemy jechać.
Mhm.
Kręć teraz.
Doświadczony instruktor wie, że drugiemu samochodowi nic się nie stało i Ania może jechać dalej.
Prostuj się, tak. Prosto jedziemy. Co ty robisz?
No, powiedzmy.
To jest... Masz się mnie słuchać.
Jezu, zapomniałam o mój zakup.
Ja pier...
Ja pier... A, super. <laughs> Sorry.
Ania niewinnie się śmieje, a przepisy za takie zachowanie grożą mandatem w wysokości pięciuset złotych.
Akcja.
Nic ci nie wypadło z tej torby?
Weź, bo już mi ciśnienie podskoczyło.
To był na ciebie, ale nie przejmuj się. Spokojnie, my się tylko uczymy.
Jedziemy prosto, tak?
No tak.
Przecież ja mam ten gaz.
Co ty skaczesz? Mieliśmy jechać, a ty nie skakać. Zobacz, widzisz? Co teraz musisz zrobić?
Lewo.
No to dawaj lewo, kierunkowskaz.
Ach.
No co, co ty robisz, kurde, dziewczyno? To już zajechałaś mu drogę.
Ale elegancko jadę teraz. O Jezus. Nie.
Uważaj na znaki, tak? Jest ile?
trzydzieści. W końcu już... Ej, ktoś, co ty mi tu...
Wysiądź teraz. Zobacz, jaki był znak.
Nie widzę. Dobra, nieważne jaki był, jedzie.
No ale ważne! No dlaczego ci zatrzymałem auto?
Dobrze.
Wcześniejsze rozkojarzenie Ania tłumaczyła Arielem. Ciekawe, co dziś uzna za powód.
Nie wiem. Jest ciemno, nie widzę.
Nie widzę to dość niebezpieczny argument kierowcy. Zmrok Ani nie służy.
Widzisz?
No, zakaz, zakaz wjazdu.
Jaki był znak? No to gdzie jechałaś?
Wjechałam pod prąd.
No to co trzeba zrobić?
Wsteczny.
No to dawaj. Ania, to już jesteśmy na krawężniku. Nie widzisz, że jesteś na chodniku? Jesteś bardzo agresywna, widzę. Masz tu bramę, wjedź w tą bramę. No dawaj, dawaj. Żyć ostatnio wyjedziesz bez mojej pomocy. Widzę ostatnio.
Nie, bo to czekaj, bo zamiast do wsteczny to ja...
Pięknie. Pięknie. Brawo, pani Aniu. Super to zrobiłaś. Siebie.
Ja cię podziwiam za to, że masz przede wszystkim do mnie cierpliwość. Bo ja już ją prawie dzisiaj <laughs> straciłam. Kiedyś umiałam, ale teraz już...
Dobrze, przy tym srebrnym aucie parkowanie równoległe tyłem. Dobra, i dawaj. Wsteczny, kręcimy na maksa w prawo. Już dawaj w lewo. Pier...